YouTuberzy reagują na scenę z Amandą, gdy nie pomagamy kotkowi.
Nie pomożemy.
Lecimy.
Nie.
Juniorsky.
Nie pomagamy.
To jest dopiero creepy.
Nie. Nie chcę pomóc, nie. Tam coś leci.
O Jesus Christ.
Tam coś leci u góry.
Jezu, głowa owcy tam jest.
Nie, nie.
Boże, co tu się dzieje? Wszystko znika.
Oh my god.
O mój Boże, ta gra jest... O Jezus, co?
To jest też jakiś ending. Tylko że to jest to samo, że znowu tutaj Amanda do nas przychodzi, bo ją zdenerwowaliśmy. No i wychodzi, ale jak zdobyć tą ostatnią kasetę, no.
Ta gra jest chora. Naprawdę. Admiros. Powiem wam, że reagując, jakby tworząc te kompilacje, reagując na nie, to ta gra obecnie jest najmroczniejsza. Tam Garten nie jest jakoś taki mega mroczny. Zobaczymy, jak będzie z DLC do FNAFa, ale to jest naprawdę takie psychodeliczne.
Co się dzieje?
Totalnie. Jezu, jak ją wykrzywia. I wszystko znika. Widzieliście? Tam było...
Co ja zrobiłem? Ja chciałem tylko skipnąć!
<laughs>
O nie! O nie, nie, nie. Cześć ponownie, Amanda.
Czemu ona w ogóle tak wygląda?
Witam.
Co tu się podziało?
Chyba skiepściliśmy, mamy znowu bad ending, tym razem z kurczakiem. To, co widzieliście przed
Rockydoggy.
Nie. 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 O, o.
Jezu, już tam głowa lata.
Czemu głowa lata? Co jest?
Rozwaliła wszystkie owieczki. Tam Wooly, patrzcie, też znika.
What the fuck? Co to za... Jezu Chryste, co to za posran...
Ale reakcja.
Nie, nie gadajcie, że koniec. Znowu. Ej, ta lalka jest tu z powrotem. O, to samo zakończenie, czy inne? Chyba to samo. Oj, zdenerwowała się znowu za bardzo. What the fuck? No zapraszam, Amanda, chodź. Ja ci kręcę.
Nie chcę jej pomóc.
Sharikan VR.
Nie chcesz pomóc samotnej kici.
<laughs>
Co się dzieje z tymi owcami
Sharikan mógłby, wiecie, tworzyć tą muzykę death metalową.
w tle? Czemu one się rozpadają?
Z takim głosem.
Wow! Okej, chyba powinienem odpowiedzieć jednak tak. Nie, błagam, nie, ona nie wychodzi znowu. Ileż można?
Amando, daj se dupy siana, co ty na to? Tak. Słyszysz? Mogłabyś mnie nie... Czy to jest to happy ending? Okej, teraz spróbuję.
TheUrhara, tu będzie ostro pewnie.
O nie. Nie chcę pomóc Kici. Nie. Nie chcę pomóc. Dlaczego tam głowa owcy leci? Co się dzieje? Łamało ją.
To ten Urhara.
Co to za poje...
Jezus.
Halo? Halo? Dobra, pomogę Kici! Pomogę Kici! Pomogę samotnej Kici! Obiecuję! Zaopiekuję się samotną Kicią! Zaopiekuję się samotną Kicią! Zaopiekuję się samotną Kicią! I tutaj
To by było na tyle. Dajcie znać, która reakcja wam się najbardziej podobała. Oczywiście zapraszam do filmów youtuberów i gamerów, którzy tutaj wystąpili. Linki macie w przypiętym komentarzu i w opisie. Serdecznie was zachęcam do sprawdzenia. Oczywiście teraz na ekranie wyświetli wam się kolejne reakcje. Zapraszam, obejrzyjcie. A jeżeli macie jakieś propozycje na następne filmy z reakcjami, dajcie koniecznie znać w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.